Mówię ostatnio dużo o wewnętrznym profilu absolwenta, mówię o tym, że trzeba mieć wewnętrzny system edukacji, system oceniania, taki swój własny. I e, dziś, przed chwilą, e, zakończyłem semestr, to znaczy wystawiłem ostatnie oceny. I e, parę dni temu, w sobotę, miałem e, okazję poprowadzić pierwsze w tym semestrze zajęcia. I te dwie rzeczy, to wystawianie ocen e, tuż przed zamknięciem systemu i moje wzmożone refleksje na temat wewnętrznych systemów i oceniania i profilu absolwenta doprowadziły mnie do e, takiej obserwacji, że strasznie, strasznie zesztywniałem. I kiedy mówię o tym zesztywnieniu, to myślę sobie o tej sytuacji, kiedy prowadzę pierwsze zajęcia dla nowej grupy, nie znamy się jeszcze, zajęcia są późnym popołudniem, właściwie już wieczorem. Ja jestem chyba po czterdziestu kawach i mówię do nich i słyszę po jakimś czasie tego mówienia, jak ja do nich mówię. Mówię do nich w takim bardzo konkretnym rytmie. Pokazuję im rzeczy, które mają do zrobienia bardzo, bardzo precyzyjnie. Dlaczego? Dlatego, że spędziłem ostatni prawie miesiąc na rozmowach z osobami, które z różnych powodów nie spełniły kryteriów zaliczenia. Te rozmowy wprowadziły mnie w pewien sposób myślenia o tych interakcjach, o tym, że te interakcje muszą być bardzo, bardzo jasne i precyzyjne, żeby jasno i precyzyjnie było wiadomo, co trzeba zrobić, albo żeby jasno i precyzyjnie było wiadomo, co nie zostało zrobione i jaka jest tego konsekwencja. I mówię do totalnie nowych ludzi. Takich, którzy jeszcze nie mieli okazji po- pokazać mi się w ogóle. Rozmawiamy przez komputer, w związku z tym ja ich nie widzę. Widzę te zdjęcia, które sobie wgrali, które w jakiś sposób mają ich tam reprezentować. W związku z tym nie widzę ich, a już traktuję ich z perspektywy tych interakcji, które miałem z osobami, które są w problemie. I widzę, że to niesprawiedliwe. Widzę, że to inne niż robiłem to zwykle. Zwykle pierwsze spotkanie to był czas na zbudowanie relacji, na pokazanie siebie, na opowiedzenie o sobie, na e, jakieś takie mm, No luźne, luźne interakcje. Natomiast zauważyłem, że jeżeli w takiej sytuacji poznawania się, rozluźnienia ja zaczynam mówić o tym, jakie są zasady zaliczenia, to to nie brzmi tak poważnie. Mam takie wrażenie, że spowodowałem u wielu osób takie poczucie, że jeśli on tak luźno o tym mówi, to to będzie łatwe. To, a okazało się nie być. I myślę sobie o tym, że dałem się zwieść sytuacji, dałem się zwieść temu, że te interakcje, które mam teraz, to jest jakiś reprezentatywny obraz tego, jakie interakcje w ogóle czekają mnie w tym semestrze. A to nieprawda. Osoby, z którymi świetnie mi się pracuje, to są osoby, z, z którymi yy, w większości nie miałem kontaktu od czerwca. Yy, W związku z tym jestem... No, no to, co mam, to nie jest reprezentatywny obraz tego, co mnie czeka w tym semestrze. Ale też zobaczyłem, jak w trakcie tych zajęć oddzieliłem się od siebie. Jak nie, bu- nie buduję sytuacji dookoła siebie. I jak bardzo robiłem to do tej pory. I to mnie uderzyło. To uderzyło mnie z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że mam jakieś takie wewnętrzne poczucie, to dobrze. Dobrze w sensie profesjonalnie. To yy, zgodnie ze sztuką. To się im przyda. Buduje ich relacje z przedmiotem, a nie ze sobą. I to mnie ucieszyło. E, natomiast myślę sobie o jeszcze jednej rzeczy. Myślę sobie o tym, że prowadzenie tego kanału i, i, i mówienie do osób uczących i uczących się e, może pełnić taką funkcję, że ktoś, kto jest e, gdzieś w swojej karierze e, wcześniej niż ja, zaczyna dopiero albo, e, albo uczy dopiero parę lat, e, to może to, co jest moim doświadczeniem, posłuży jako doświadczenie dla, dla takiej osoby, która, która jest na początku. I myślę sobie, że nie. Że bardzo, bardzo nie. Dlaczego? Dlatego, że ja mam wrażenie, że takie mm, głosy, że tak właśnie trzeba zrobić. Na początku jasno podać kryteria. Nie spoufalać się, nie wchodzić tam w jakieś bliskości i tak dalej. Że ja to słyszałem od osób, które uczyły gdzieś tam obok mnie. Ja absolutnie nie chciałem tego usłyszeć. Ja miałem poczucie, że to jest tak zimne i tak sztywne i tak zdystansowane, że to jest nieludzkie. A dziś dochodzę do takiego momentu w moim uczeniu, że to właśnie jest ludzkie. To właśnie pozwala człowiekowi być sobą, bo wprowadza jasne zasady, otwiera przestrzeń dla twórczości, która występuje tylko wtedy, kiedy pojawiają się jasne zasady.
Creatio ex nihilo to raczej atrybut boski, a nie nauczycielski. Więc myślę sobie, że dla wielu osób, które zaczynają, konieczne są te doświadczenia, które ja miałem, a dziś myślę sobie o nich, o jakie to było trudne i ciężkie i nieprofesjonalne i niedobre i jak dużo tarapatów z tego wyniknęło, ale dzięki temu ja dziś mogę być w miejscu, w którym jestem i zostać sam ze sobą w tym, w tym przekonaniu, nie nauczać nauczających, że tak właśnie trzeba postąpić, bo żeby dojść do takiego momentu, ja potrzebowałem tej mojej ponad dekady uczenia innych ludzi. I uczenia ich nieźle, bo nie chciałbym tego teraz tak z ex cathedra ocenić, to do tej pory było złe, od teraz będzie dobre. Nie, to nie było złe. Dziś to, co robię, jest lepsze, ale to wcale nie znaczy, że to, co robiłem wcześniej, było, było złe. Dziś robię lepiej, ale to wcale nie znaczy, że wtedy robiłem źle. Czuję się dużo pewniej w tym, co robię, ale złapałem się na tym, że ja jednak lubię wchodzić do sali, gdzie jest atmosfera e, słuchania siebie, takiej otwartości na to, co druga osoba powie, niezależnie od tego, czy to jest związane z tematem, czy nie. I ja dalej chcę to budować. Natomiast widzę, że moment na to nie jest na pierwszych zajęciach, że on jest na drugich i, i kolejnych, kiedy my już wiemy, na czym my stoimy i teraz sobie możemy na tym stać i się poznawać i budować sobie swoje relacje między sobą, relacje z przedmiotem, relacje z literaturą i tak dalej, i tak dalej. Natomiast robienie tego wcześniej, mam wrażenie, że było takim trochę, powodowało zdezorientowanie. Co ten człowiek naprawdę od nas chce? I myślę sobie dziś, że y, najpierw fundament, a potem zapraszanie gości na y, parapetówkę i na jakieś takie zbliżanie się do siebie, rozumienie siebie i bycie, bycie razem. Najpierw, najpierw fundament. A ten fundament zaczyna się u mnie od tego, że ja wiem, czego chcę nauczyć, jaki ma być efekt tego mojego uczenia i w jaki sposób ja będę to sprawdzał. Bo yy, dzięki temu wszystkie rzeczy, które zrobię, nawet jeżeli czegoś nie powiem, albo coś powiem w sposób niezrozumiały, to ja mam punkt odniesienia, do czego ja chcę doprowadzić. I mogę wtedy zapytać, czy to was zbliża do tego, na co się umówiliśmy. Wydaje mi się, że ta struktura daje mi dużo więcej swobody w działaniu, ale wymagała bardzo dużego uszczegółowienia tego, co robię. Wyzwań i rozwoju.